Eluwina mordeczki, Eluwinka. Ja jestem Kacper i dzisiaj gramy sobie w Brawla i zrobimy mega opening, bo mamy tutaj sporo nagród w karneciku, więc my sobie to dzisiaj wszystko otworzymy. Może przejdźmy do otwierania. Big Boxa otwieramy. Nie ma nic. Okej, mała skrzyneczka. Też nic nie ma. Big Boxik. Gene! Mamy Gina! O kurde! Mamy Gina! Ja cię, poczekajcie, małe cięcie. O kurde, mamy Gina! Uhuhu. Ale się jaram. Mega boksik jeszcze. Piątka. Aj, nie ma nic. Aj, ale mamy Gina, o kurde, bele. Punkty sobie damy do Gina oczywiście. Do Gina. Gin. O kurde. Mała skrzyneczka leci. Gemiki. Tutaj mamy jeszcze Big Boxa, aby coś dropło. Nie ma nic. Moneciki. Okej, mamy Gina, o kurde. Mega się cieszę. Uhuhu. Ale się cieszę. Um, no więc mega się cieszę. Mamy Gina. Mega fajnie. Dam sobie Gina tutaj, o. Mega super. Cieszę się. Zaraz sobie nim zagramy gierę. Tylko tak. Chcę sobie szelkę ulepszyć. I boom! Mogę mieć teraz Star Powerek do niej. Kolejna postać, do której mogę mieć Star Power. Okej, to my sobie zagramy gierę. Co wy na to? O kurde. Gene. Mega chciałem go dropnąć, więc się cieszę bardzo, że dropłem Gina. Akurat. Bo mega chciałem go dropnąć z mityków. Super. Subsk- subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Za tego Gina to łapka w górę się należy. Bo dropnęliśmy Gina. Jaką on ma tą? O, ma taką fajną, o kurde. I tak, teraz nagrywam na innej aplikacji. Na tej też będę właśnie trochę nagrywał z Mobizen, no bo to, no to, to tym, tą aplikacją też mi się fajnie nagrywa. Więc tą też będę dla was nagrywał. Okej, pokonajmy sobie kogoś może.
O kurde, pokonaliśmy Jane'em kogoś. Super. My ich tutaj boom. Wielkie starcie, super. Ja chcę ulta. Ja ulta. Ja ulta chcę mega. Przyciągnąć kogoś ultem. O tak, tak. Dynamike. Tak. I ziup! Ale super. <laughs> Ale fajnie, że Gina dropnęliśmy. Pograjmy z nim troszkę. Kolejny mityk. Teraz mi brakuje z mityków tylko Mortisa, Pana P i Kiełka. I też najbardziej z nich chcę chyba Mortisa. A z epików Piper, Pam, Bibi, no i najbardziej chcę, chciałbym chyba Pamkę. Chociaż no wszystkich tutaj z tych mityków, tych epickich lubię. No legendy to Leon oczywiście. Jak, a ten chromatyczny to wyjątkowo Gale. Wolał Gale'a mieć niż, niż Surge'a. Ale super, mam Gina. Zapraszam was też do klubu mojego. Super. Mamy Ginka. Pewnie się pojawi odcinek, jak otwieramy też tego megaboxa i tego megaboxa. Więc pewnie się pojawią odcinki. Napiszcie, czy chcecie odcinek z kamerką, bo mogę zrobić, jak chcecie, odcinek z kamerką. Więc napiszcie, czy chcecie odcinek z kamerką, czy tak bez. Jestem ciekaw. Napiszcie. Poczekajcie, małe cięcie. Ok, już jestem. Więc super, mamy Ginka. Zagrajmy sobie jeszcze jedną gierę i chyba skończymy odcinek. Więc pewnie się pojawią odcinki, jak te kolejne dwa megaboxy sobie odblokowujemy. Dzisiaj odcinek jest wcześniej, bo o jedenastej. Tak to bym nagrywał go później, ale potem nie mam czasu, bo e, przyjeżdża do mnie mój kolega Hubert e, w Brawlu na nick El Primo, jest w moim klubie Zadyma. Może niektórzy znacie go. Dobra, ale e, no bardzo fajnie. Wiem, napiszcie w komentarzu, jak ktoś policzył, ile razy się ucieszyłem, że Gina, to niech napisze w komentarzu. Jak ktoś napisał, ile razy się ucieszyłem z Gina. <laughs> Mega się cieszę. Więc napiszcie w komentarzu, ile razy, um, ile razy się ucieszyłem z Gina. Um, Może ktoś policzył i no przypnę mu serducho, jak ktoś napisze.
No, e, chodź tutaj, Jackie. A nie trafiliśmy. A. Ból. Yeah. Piękna gierka. No to, no to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobał opening skrzyneczek. Napiszcie, jak macie jakieś pomysły na e, filmiki. A ja się z Wami żegnam. No i no papa. Zaczekaj, jeśli jeszcze to oglądasz, to walnij łapkę, subika i zobacz także inne filmiki na moim kanale,
Dzień dobry.
bo są bardzo fajne. Więc pa pa!